Czym jest impuls elektromagnetyczny, czyli w skrócie EMP albo IEM? Coś, o czym myślimy najczęściej, kiedy wyobrażamy sobie wybuch ładunku atomowego, jądrowego i związane z nim konsekwencje. Ale impuls elektromagnetyczny jest spotykany o wiele częściej, ponieważ występuje też w czasie wyładowań atmosferycznych, kiedy słyszymy takie charakterystyczne trzaski w radiu. EMP to taki krótki impuls energii elektromagnetycznej, promieniowania elektromagnetycznego o niskiej częstotliwości i bardzo dużym natężeniu. Taki impuls wywołuje w urządzeniach elektrycznych, elektronicznych duże szkody. Dochodzi do indukowania wysokiego napięcia w sieciach i w urządzeniach elektrycznych. Napięcie błyskawicznie rośnie, powodując wzrost natężenia. Powstaje w wyniku tego bardzo dużo ciepła. I niestety przekłada to się na uszkodzenie tych urządzeń czy też sieci elektrycznych. Po prostu te wartości bezpieczne, krytyczne dla tych urządzeń są przekraczane. Tego ciepła, tego natężenia jest zbyt dużo i po prostu dochodzi do uszkodzenia. Jak powstaje taki impuls? Zacznijmy od tego, jak powstaje impuls atomowy. Chociaż tutaj należy zaznaczyć, że rozróżniamy LEMP, czyli impulsy powstające w czasie wyładowań atmosferycznych, NEMP, czyli impuls powstający w czasie wybuchu jądrowego i impuls HEMP, kiedy wykorzystuje się te możliwości, maksymalne możliwości uszkodzenia urządzeń elektrycznych wynikających z detonacji ładunków atomowych. Wtedy te ładunki detonuje się na dużych wysokościach, powyżej 20-30 km nad ziemią. Wtedy to uderzenie tego impulsu elektromagnetycznego jest duże. Ale wróćmy do tego, jak powstaje. W czasie wybuchu powstaje promieniowanie gamma. To właśnie ono jonizuje cząstki powietrza, wybija przy tym elektrony, które oczywiście zaczynają się poruszać, zaczynają lecieć, chociaż lecieć to bardzo tutaj złe słowo. Poruszają się w takim samym kierunku jak to promieniowanie, które je wywołało. Te przyspieszone elektrony zostają źródłem tego promieniowania elektromagnetycznego. Więc można powiedzieć, że przy okazji tej fali, tego lecącego promieniowania oraz tej fali uderzeniowej i innych wynikających z detonacji rzeczy, mamy jeszcze taki rozprzestrzeniający się impuls elektromagnetyczny. Te przyspieszone elektrony powodują niestety, że powstaje impuls elektromagnetyczny, który rozprzestrzenia się razem z tymi pozostałymi wynikami, można powiedzieć, detonacji takiego ładunku jądrowego. I dopóki są wystarczająco silne, dopóki jest wystarczająco silny ten impuls, może oczywiście uszkadzać urządzenia elektryczne. Impulsy mogą też powstawać na przykład w czasie erupcji słonecznych, kiedy promieniowanie wchodzi w atmosferę, pcha, można powiedzieć, pole magnetyczne i przy odpowiednich warunkach powstaje impuls elektromagnetyczny. Tak samo gdy w atmosferę wpadnie na przykład meteoroid, to gdy wchodzi w atmosferę ziemską, no nie tylko ziemską, ale przyjmijmy ziemską, powstaje taka jonizująca plazma i podobnie jak przy promieniowaniu ze Słońca, po prostu to wszystko wybija elektrony i powoduje powstanie takiego impulsu rozprzestrzeniającego się impulsu elektromagnetycznego, który kiedy trafi w urządzenie elektryczne i będzie miał wystarczająco dużą moc, siłę, może doprowadzić do jego uszkodzenia. Natomiast impuls w przypadku wyładowań atmosferycznych jest wynikiem tego, że przyspieszające w polu elektrycznym elektrony, które wytwarzają pole magnetyczne, wtedy w takim polu magnetycznym wytworzonym przez elektrony, jeśli tam znajduje się jakiś obwód elektryczny, czyli na przykład nasza sieć domowa, wtedy zostaje wyindukowana, coś mi dzisiaj nie wychodzi to wymawianie, dochodzi do indukcji, tak to powiedzmy, powstaje wysokie napięcie, później wzrost natężenia i nasz sprzęt elektryczny może ulec zniszczeniu. I chociaż nie jest to może tak efektowne, spektakularne jak w przypadku naszych wyobrażeń o impulsie elektromagnetycznym, który zachodzi przy wybuchu ładunków atomowych, to jednak taki impuls elektromagnetyczny, który powstaje w wyniku wyładowań atmosferycznych, również może być bardzo niebezpieczny, na przykład do wszystkich znajdujących się w naszym domu urządzeń elektrycznych. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.